Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w mojej oazie, gdzie właśnie dokończyłem smoka. W sobotę zrobimy sobie konkurs, a więcej szczegółów będzie w sobotę. Teraz oczywiście opowiem, jak to wyglądało, jak przebiegały prace, ile mi to zajęło. Oczywiście jeśli nie chcecie posłuchać mojej paplaniny, przesuńcie do końca, tam będzie pokazane z bliska i no i co? No i w opisie będzie oczywiście też opis tej pracy o smoku i zobaczycie, które lepsze. Napiszcie w komentarzach oczywiście, które będzie lepsze, Wam się podobało to, co ja opowiadam, czy to, co jest w opisie. Dobra, lećmy. Smok mi zajął około 3 tygodni w takich mniej więcej przerwach. No co, będą tutaj się gdzieś wyświetlały jeszcze zdjęcia od początku tego robienia. Więc tak, na początku co? Pomysł. Pomysł, wejście w grę, poszukanie smoka odpowiedniego i zrobienie zdjęć. Zdjęć z przodu, z tyłu, z boku, od dołu, od góry. Oczywiście każdy detal, żeby był odwzorowany później właśnie w rzeczywistości. Potem jedziemy szkielet. Szkielet oczywiście z drutu robię. No i co? To takiego na oko po prostu. Oczywiście nic tutaj jakieś tam mierzenia czy coś. Po prostu zrobiłem mniej więcej jak ja bym to widział, żeby wyglądał. Potem oczywiście są poprawki, ucinanie, dorabianie tam drutu, wiązanie i te sprawy. No co, po drucie oczywiście wjeżdża folia, więc ulepienie z folii mniej więcej, żeby było tutaj grubiej, tutaj cienko. No mniej więcej, żeby to wyglądało. Potem wjeżdża glina. To jest łatwa sprawa, bo co? No głowa, no to takie jajo sobie zrobiłem tutaj, szło w dół, no to tutaj szyja, no to proste. To wszystko było takie klejone, lepione. I co? Przed tym wszystkim zaczyna się problem. Wszystko jest doklejane, czyli musi być wygładzone. Woda, ręce, narzędzia, które tam mam. Oczywiście w niektórych miejscach moje ręce są za grube <laughs> i nie dochodzą w pewne miejsca. <laughs> No i dobra. Po wygładzeniu zaczyna się zabawa. Robienie głowy. Zaczynam zawsze od głowy. Nie wiem, tak mi się przyjęło, tak zacząłem robić i to wychodzi zawsze. Jeśli jest głowa, później już moim zdaniem ładniej to wychodzi. Ja to widzę lepiej, wiem jak to mniej więcej rozplanować sobie wielkościowo, do głowy dopasować resztę ciała potworka, człowieka, którego jeszcze nie robiłem, <laughs> ale może zrobię. I te sprawy, które są, czyli resztę takie jakieś tam skrzydła, jak tutaj widzieliście, co robiłem, no to tak, to już mniej więcej do drutu, ale potem i tak to giąłem, gdy okleiłem gliną, co to nie było dobry pomysł.
No i dobra. Po zrobieniu z gliny właśnie całego naszego smoka przed tym wszystkim malowaniem już jest gotowy. No to co, wlatuje w piec, żeby było wszystko usztywnione, twarde i nic nam się już więcej nie pozmieniało. W szczególności, że moje ręce są strasznie gorące, jak coś dotkną i pocą się strasznie. I to nie pomaga tutaj. <laughs> Śmiesznie, znowu się nikt nie śmieje. <laughs> Dobra, więc po piecu wychodzi. Oczywiście wyszedł nasz smoczek po piecu i był jeszcze gorący. I sobie tak dotykam tutaj tego kołnierza, czy to tam, co to jest, u góry. I zaczyna się ruszać. Se myślę, no to fajnie. Za dużo pewnie w piecu albo za mało. Ale drugi raz nie wkładam, bo spalę, myślę. Dobra, to poczekam. Ale udało się, bo gdy ostyk jest sztywniutki. Po piecu wchodzi oczywiście grunt do gliny takiego typu. Mam to w farbie. Oczywiście jest po to, żeby glina nie wchłaniała za dużo farby w siebie. Bo to jest chyba typowo jak z drewnem. Choć ja się tam nie znam, nie? <laughs> Ale z tego co czytałem, trzeba tak robić. I tak robię. No co, dodatki oczywiście to później o tych dodatkach powiem. Ale tak. Wchodzi farba po tym gruncie, czyli malowanie, co tutaj było najgorzej, bo długo schodziło. Musiałem poprawiać, bo to zawsze się gdzieś malnęło, bo to nie jest łatwo. No i co? I 2 dni zajęły mi robienie łusek na nim. Co jest ciekawe, po kilka godzin. Ale co najlepsze, ręka mi się trzęsie. Ha. I trzymałem sobie drugą ręką. <laughs> Żartuję. Czesa się, ale łatwiej było to robić. <laughs> Po malowaniu, po tym wszystkim pomyślałem, że taka podstawka będzie fajna, odwzorowuje kamienie, czyli taka pofałdowana, dlatego nie jest taka idealnie prosta. I też zmieniłem, bo cały czas była z drewna, myślę sobie coś nowego, coś fajnego. Dodatkowo na tej podstawce postanowiłem dorzucić tutaj czaszkę z mieczem i flagą, czy tam jakimś napisem. Sami widzicie jakim. No i plus kuferek ze złotem i mieszek ze złotem.
Też fajna sprawa, podoba mi się bardzo. Jeszcze sobie podstawkę kupiłem, żeby sobie obracać. <laughs> To jest dobre. No i co? W sumie tyle. Napiszcie, jak Wam się podoba smok. Też powiedzcie, jak to wygląda, czy wolicie takie opowiadanie, czy to, co piszę pod tym, ile to mi zajęło, ile pracy, z czego, jak to robiłem, jak to zaczynałem. A resztę to już widzieliście na filmikach, jak te prace przebiegały. No i co? Od soboty planowo będą gry przez tydzień. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że będę wrzucał codziennie. Pozwoli na to czas. No, to tyle. Dajcie subka, dajcie lajka i widzimy się w sobotę. Trzymajcie się.